ZumiWideo prezentuje.
Firma DYLEMO już od ponad 20 lat swoimi realizacjami wpisuje się w historię i wizerunek Warszawy, przywracając dawną świetność bruków Starego Miasta, ale również wykonując budowy i inwestycje drogowe spełniające najwyższe standardy europejskie. Kunszt wykonania, staranność i estetyka oraz pełny profesjonalizm – te stwierdzenia charakteryzują realizację spółki DYLEMO. Oferta firmy to budowa dróg, remonty drogowe, a także budowa parkingów, chodników i nawierzchni miejskich z wszelkiego rodzaju materiałów naturalnych i prefabrykatów. DYLEMO wykonuje również naprawy wszystkich rodzajów nawierzchni drogowych wraz z renowacją terenów zielonych. Dzięki wykwalifikowanej kadrze inżynierskiej i pełnemu zapleczu sprzętowemu firma DYLEMO prowadzi kompleksowe i zaawansowane prace drogowe wraz z robotami kanalizacyjnymi i elektrycznymi. Realizację DYLEMO cechuje najwyższa jakość wykonania oraz solidność i terminowość, co potwierdza wiele doskonałych referencji. Warszawska firma DYLEMO zaprasza do współpracy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.